Hej, witam Was wszystkich w kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem z zakupami, haulem z lumpeksu. E, lubicie tego typu filmiki, więc przychodzę jakby z kolejną częścią, z kolejnymi zdobyczami. E, tutaj też pojawią się rzeczy, tak jak mogliście też zobaczyć po tytule, e, z sklepów stacjonarnych, e, między innymi właśnie z Sinsaya, e, bo też kilka rzeczy udało mi się kupić, e, ale na początek zacznę od tych właśnie lumpeksowych rzeczy. Jako pierwszą pokażę Wam spódnicę. Jest to spódnica bawełniana. Pokazuję Wam tył. Jest to spódnica <laughs> bawełniana. Tutaj ma gumkę w, w talii. Jest zapinana na dwa guziki i tutaj jeszcze ma suwak. Dodatkowo ma tutaj po bokach kieszenie. Jest ona trochę rozkloszowana w takim kolorze kawowym i ona jest do połowy łydki. Następnie jest to bluzka. Nie wiem, jaki jest firmy, ponieważ jest obcięta metka. Jest to taka szara bluzka w białe paski i tutaj ma na dole wiązanie. Z tyłu też wygląda tak samo jak z przodu, na krótki rękaw, taka zwiewna, luźna bluzka. Kolejna bluzka to jest taki crop top i tutaj już jest to marka H and M. Zwykły top na ramionczkach w kwiatuszki, krótki, trochę bym powiedziała, że to taki um, boho styl. Bardzo mi się podoba, fajnie też wygląda do spodni z wysokim stanem, taka idealna na lato, przewiewna. Kolejna rzecz to będzie sukienka. Sukienka też chyba z H and M-u. Tak, H and M. I to jest taka bokserka na górze. Zwykła, bawełniana, prosta i ona też jest długa. Też tak mniej więcej dla mnie do połowy łydki. Zaraz zresztą zobaczycie. Także prezentuje się tak. I ostatnia sukienka, którą mam Wam do pokazania, jest to sukienka Marki Spirit i ma bardzo ładny dekolt, taki, który ja bardzo lubię, ma takie grubsze ramionczka, tutaj z tyłu jest też zapinana, jest taka łezka i ona jest do połowy uda, taka trochę dłuższa, właśnie w żółte paseczki i tutaj takie granatowe. Też bardzo, bardzo fajnie wygląda. Bardzo mi się podobają takie delikatne wzory. Materiał też jest bardzo przyjemny. No i tutaj ona też jest właśnie grubsza, bo obawiałam się, czy nie będzie prześwitywała, ale nie, nie prześwituje. I pokażę Wam jeszcze sukienkę, którą mam jakby z, też z odzysku, <laughs> dlatego że to jest sukienka, którą kupiłam na Vinted. Jest to sukienka marki C and A. I jest to też taki trochę styl boho, takie trochę azteckie wzory. Tutaj ma na górze takie ażurkowe wykończenie, tu jest wiązana. Natomiast te sznurki, które tutaj są, o, może tak Wam pokażę, one są tylko w celach do ozdoby, bo tutaj ten dekolt, on właściwie tutaj się kończy, tutaj jest to wszystko zabudowane, można tylko sobie to delikatnie rozszerzyć. Jest tutaj odcinana w talii i tutaj też ma takie falbanki i ona też jest taka dłuższa za kolano. I teraz przechodzimy do zakupów już ze sklepu. Na początek pokażę Wam spodnie, które kupiłam w House'ie. Są to zwykłe, zwykłe dżinsy. Może zapnę suwak. Zwykłe dżinsy w kolorze takiego jasnego, jasnego dżinsu. Oczywiście rurki, bez żadnych dziur, żadnych przetarć i to jest model w ogóle push-up, więc on ma takie śmieszne z tyłu przy kieszeniach tutaj naszycia, co ma właśnie powiększać tylnią część naszego ciała. Ja udało mi się kupić te spodnie na promocji za trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Następnie przechodzimy do Sinsaya. W Sinsayu kupiłam spodnie, też były na promocji. Są to takie spodnie, one się nazywają paperback.
Takie shorty z wysokim stanem, e, w takim kolorze, powiedziałabym, że to jest kolor taki kremowy, bo to nie jest czysty biały, może tutaj w kamerze będzie wyglądał na biały, natomiast to jest bardziej kolor kremowy i z tyłu prezentują się tak. One troszeczkę prześwitują, ale w przypadku czarnej, powiedzmy, bielizny, ale jak założymy jasną, to absolutnie nic nie prześwituje. Ja za nie zapłaciłam dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj akurat mam starą cenę, kosztowały czterdzieści, natomiast mnie kosztowały trzydzieści złotych. I spódnica, której bardzo długo szukałam, w końcu udało mi się dorwać. Jest to czerwona spódnica w białe kwiatki, też taka dłuższa do połowy, do połowy uda. Czerwona i tutaj ma rozporek, żeby była, żeby było widać nogę i ja za nią zapłaciłam trzydzieści złotych. Za rzeczy z lumpeksu, które tutaj Wam pokazywałam, to każda rzecz kosztowała mnie nie więcej niż cztery złote. I to były wszystkie zakupy ubraniowe, które miałam Wam do pokazania. Dajcie znać, jak się Wam filmik podobał. Zostawcie kciuka do góry, napiszcie też komentarz, czy Wy ostatnio byłyście na jakichś łupach um, ubraniowych i co Wam udało się fajnego kupić. Ja Was też zapraszam na mojego Instagrama i bloga, do którego linki znajdziecie poniżej i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!